Jest niedziela, 9 lutego 2025 roku, a to jest łyk Pisma Świętego na dziś. Pójdź za mną, a uczynię cię rybakiem ludzi. Gdy słyszę te słowa, pytam siebie, co to znaczy dla mnie dzisiaj. Jezus nie mówi tego tylko do apostołów. Mówi to do mnie. Czy jestem gotowy zostawić swoje sieci? Te codzienne zabezpieczenia, plany, przyzwyczajenia i pójść za Nim. Czy potrafię zaufać, że On poprowadzi mnie tam, gdzie mam być, nawet jeśli teraz tego nie rozumiem? Jezus nie obiecuje mi łatwej drogi, ale obiecuje, że uczyni mnie rybakiem ludzi. To znaczy, że mam przyciągać innych do Niego nie słowami, ale swoim życiem. Czy moje codzienne wybory, relacje, moje życie, świadectwo pokazują innym, że Bóg jest i że jest blisko? Posłuchajmy. Czytanie z księgi proroka Izajasza. W roku śmierci króla Ozjasza ujrzałem Pana zasiadającego na wysokim i wyniosłym tronie, a tren jego szaty wypełniał świątynię. Serafiny stały ponad nim. Każdy z nich miał po 6 skrzydeł. I wołał jeden do drugiego: Święty, święty, święty jest Pan zastępów. Cała ziemia pełna jest Jego chwały. Od głosu tego, który wołał, zadrgały futryny drzwi, a świątynia napełniła się dymem. I powiedziałem: biada mi, jestem zgubiony, wszak jestem mężem o nieczystych wargach i mieszkam pośród ludu o nieczystych wargach. A oczy moje oglądały króla, Pana zastępów. Wówczas przyleciał do mnie jeden z serafinów, trzymając w ręce węgiel, który szczypcami wziął z ołtarza. Dotknął nim ust moich i rzekł: Oto dotknęło to twoich warg. Twoja wina jest zmazana, zgładzony twój grzech. I usłyszałem głos Pana mówiącego: Kogo mam posłać? Kto by nam poszedł? Odpowiedziałem: Oto ja, poślij mnie. Psalm responsoryjny. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu.
Będę Cię sławił, Panie, z całego serca, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę śpiewał Ci psalm wobec aniołów. Pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu i będę sławił Twe imię za łaskę i wierność Twoją, bo ponad wszystko wywyższyłeś Twe imię i obietnice. Wysłuchałeś mnie, kiedy Cię wzywałem. Pomnożyłeś moc mojej duszy. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu. Wszyscy królowie ziemi będą dziękować Tobie, Panie, gdy usłyszą słowa ust Twoich i będą opiewać drogi Pana. Zaprawdę chwała Pana jest wielka. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu. Wybawia mnie Twoja prawica. Pan za mnie wszystkiego dokona. Panie, Twa łaska trwa na wieki. Nie porzucaj dzieła rąk swoich. Wobec aniołów psalm zaśpiewam Panu. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła, apostoła do Koryntian. Przypominam, bracia, Ewangelię, którą wam głosiłem, którą przyjęliście i w której też trwacie. Przez nią również będziecie zbawieni, jeśli ją zachowacie tak, jak wam głosiłem, bo inaczej na próżno byście uwierzyli. Przekazałem wam na początku to, co przyjąłem, że Chrystus umarł, zgodnie z Pismem, za nasze grzechy, że został pogrzebany, że zmartwychwstał trzeciego dnia zgodnie z Pismem i że ukazał się Kefasowi, a potem 12. Później zjawił się więcej niż 500 braciom równocześnie. Większość z nich żyje dotąd, niektórzy zaś pomarli. Potem ukazał się Jakubowi, później wszystkim apostołom. W końcu już po wszystkich ukazał się także i mnie, jako poronionemu płodowi. Jestem bowiem najmniejszy ze wszystkich apostołów i niegodzien zwać się apostołem, bo prześladowałem Kościół Boży. Lecz za łaską Boga jestem tym, czym jestem, a dana mi łaska Jego nie okazała się daremna. Przeciwnie, pracowałem więcej od nich wszystkich, nie ja co prawda, lecz łaska Boża ze mną. Tak więc, czy to ja, czy inni tak nauczamy, i tak uwierzyliście.
Alleluja, alleluja, alleluja. Pójdźcie za mną, a uczynię was rybakami ludzi. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Pewnego razu, gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, On stał nad jeziorem Genezaret. Zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu. Rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębie i zarzućcie sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i nic nie ułowiliśmy, lecz na twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynili, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczynały się rwać. Skinęli więc na współtowarzyszy w drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie, tak że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: Wyjdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiekiem grzesznym. I jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. A Jezus rzekł do Szymona: Nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I wyciągnąwszy łodzie na ląd, zostawili wszystko i poszli za nim. Wiara to nie tylko słowa, ale konkretne działanie. Może dziś Bóg zaprasza mnie, bym złowił kogoś dla Niego swoją miłością i dobrocią. Nie mogę się bać wyjść na głębie. On jest ze mną. Jeśli te słowa poruszają Twoje serce, zasubskrybuj proszę nasz kanał, aby każdego dnia otrzymywać łyk Pisma Świętego. Razem możemy iść za Jezusem i łowić ludzi dla Niego. Błogosławię Ci. Niech dzisiejszy dzień będzie czasem łaski i odwagi. Miło, że jesteś.